Korol Michał, proszę.
Dobry wieczór, witam serdecznie. Na początku chciałbym podziękować moim kandydatom z Komitetu Pomysł na Mielnik, Pomysł na Gminę Mielnik kropka p l, dwie nazwy funkcjonują, a w szczególności którzy startują do Rady Gminy w Mielniku, Elżbiecie Kwiatkowskiej i Karolowi Nowackiemu. Chciałbym Wam podziękować za to, że bardzo pięknie, rzetelnie współtworzyliśmy program, który uważam jest, nie chwaląc się, chyba jednym z najlepszych programów, jakie jacy kandydaci mogą przedstawić. Parę słów o mnie. Mam czterdzieści lat, jestem najmłodszym kandydatem. Władam biegle niemieckim, angielskim i rosyjskim. Moje doświadczenie zawodowe na początku po studiach związane było z Warszawą. Pracowałem cztery lata w Ministerstwie Rolnictwa, a później w Siemiatyczach na stanowisku dyrektora handlowego w Ogrodzie Podlaskim, później w Ogrodzie Polskim, więc od powiedzmy roku dwa tysiące drugiego jestem zawodowo związany z Podlasiem, już tak na, na amen. Natomiast w Mielnik, sentyment do Mielnika mam stąd, że tutaj wychowała się moja mama, a i tutaj mieszka mój dziadek Mikołaj Grochowski, ale i, i też je, jego dziadkowie w trzecim pokoleniu wstecz to, to było z, z rodu Wierzba, więc jakby jestem umocowany lo-, lokalnie. Też chciałbym zaznaczyć, że nasz komitet jest niezależny. Nie jesteśmy komitetem od Adama Toboty, ani od, od Eugeniusza Michorskiego. Jesteśmy niezależni. Po prostu namówili nas przyjaciele, znajomi, żebyśmy startowali, to czynimy. Ja e, odnośnie sytuacji w gminie e, chciałem się tylko odnieść do jednej rzeczy. Wszyscy wiemy lub wszyscy myślimy, że wiemy, jak jest naprawdę. Jeśli mi zaufacie, zostanę wójtem, na pewno będę chciał zrobić taki autentyczny, realny audyt i wówczas ocenimy rzeczywiście, gdzie są problemy, gdzie, jak, jak wysoki jest deficyt, jakie są problemy, jak, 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 gdzie są e, bariery do rozwoju. Tak, tak samo ten audyt dotyczyłby umów długoterminowych, krótkoterminowych i wszelkich zobowiązań. Chciałbym się skoncentrować na programie. Jak wiecie, od, w okresie wyborczym wydaje taki goniec samorządowy jako wkładkę do Głosu Siemiatycz i tam była ankieta. Z ankiety wy-, wynikło następujące wnioski wynikły. Mianowicie Państwo chcecie trzech głównych rzeczy, trzech głównych zmian. Poza tym, że trzy czwarte z Was uważa, że sprawy idą w złym kierunku, natomiast chcecie trzech głównych zmian. Lepszej obsługi zdrowotnej w tutejszym ośrodku zdrowia i chce się tym zająć. I to trzeba będzie, ten problem trzeba rozwiązać. Jeśli Z O S Siemiatycki nie będzie tego finansował, to prawdopodobnie gmina będzie musiała to zrobić i to zrobimy.
Drugą, drugą kwestią jest bardzo zła komunikacja, komunikacja wewnątrz gmin wskazana przez Państwa, więc również tym, tym też chcę się zająć. Natomiast trzecim, najważniejszym problemem, jaki, jaki wskazujecie w ankietach i, i tak samo jak tu kandydaci, jak, się, jak, jak wiecie, można śledzić mój profil na Facebooku, wiem, że większość z Was to robi, tam zawsze są zdjęcia z poszczególnych spotkań w, w sołectwach i mieszkańcy wskazują na kolejny problem, najważniejszy, praca. I my chcemy się na tym skoncentrować. Mianowicie nie bez kozery są tutaj takie butelki. To jest piwo rosyjskie Mielnik. Znaczy butelka po piwie, przepraszam. A to jest woda mineralna z, z, z Mielnika. Ja to sobie wyobrażam, że to jest mielniczanka lub Mielnik zdrowy lub Mielnik zdrój, a to jest browar mielnicki z Podlasia. Moim programem jest to, żeby moim rozwiązaniem na brak pracy jest realny, niskonakładowy, gmina, gmina tylko stworzy warunki. Stworzenie spółdzielni produkcyjnej wody mineralnej i, i, i spółdzielni produkcyjnej, która by produkowała mielnicki browar. Koszt takiego, koszt, koszt, koszt litrowy, koszt litrowy jednostkowy browaru to jest około trzydzieści do czterdziestu groszy. Koszt wytworzenia wody. Woda, woda mielnicka może być wodą źródlaną, może być wodą stołową. Nie może być mineralną, ale może być źródlaną i stołową, więc uważam, że jest to, jest to, jest to do zrobienia i tym chcę się zająć. Uważam, co do, co do samej trylogii, uważam, że gmina nie powinna angażować się kapitałowo w pewne inwestycje, ale stwarzać warunki. Gmina powinna stwarzać warunki dla inwestorów. Pomysł może jest dobry, może zły, wymaga badania, analizy rynkowej, natomiast to, co ja uważam, gmina powinna stworzyć warunki. Ja chcę stworzyć warunki do inwestycji tam, gdzie miała być trylogia, uzbroić ten teren i oddać w dzierżawę wieczystą inwestorowi. I sprzedać ten projekt. I być może się znajdzie inwestor, który ten projekt pociągnie biznesowo i niech on na tym zarabia. Podobnie, podobnie jak, podobnie z innymi tematami. Stworzyć warunki do rozwoju dla przedsiębiorczości. Tam, gdzie jest stara strażnica, proponuję utworzyć, in, utworzyć inkubator przedsiębiorczości i niech gmina stworzy warunki, uzbroi ten budynek w media, w internet, w, te, w telefony i proszę bardzo, no, firmy, ludzie, którzy chcą zakładać firmy w Mielniku, dać im wakacje podatkowe, ulgi, nie można wakacji, ulgi podatkowe i niech tam na początku w tym budynku rozkręcają swoje biznesy. Jak im wyjdzie, no to, no to zostaną tutaj, prawda? Kolejną kwestią jest to, że można wykorzystać też zasoby kredy. Obecna kreda przetwarzana w Omni jest kredą nisko przetworzoną. Jest, jest bardzo duża szansa, żeby z tej kredy załóżmy produkować mydło. Wiem, że były takie próby. Ten temat trzeba ciągnąć. Kąpiele kredowe. W tym kierunku właśnie musimy iść. My tu nie będziemy produkować Chevroletów, Cadillaców czy, czy nawet B M W. Będziemy produkować to, co mamy tutaj. Zasoby, zasoby surowcowe, my sobie z tego nie zdajemy sprawy. Naprawdę mamy do nich dostęp. Logistycznie możemy wygrać ceną.
Jak wiecie Państwo, niektórzy, jestem też prezesem Stowarzyszenia Agroturystycznego Puszcza Mielnicka i wspólnie tutaj już z przywołanym prze, przez, przez Eugeniusza Wilowskiego kolegami tworzymy też klaster turystyczny. My to robimy nie ponosząc żadnych kosztów. My promujemy Mielnik w sposób darmowy. To my jesteśmy ambasadorami tej, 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 tej wsi, tego miasteczka, tej, tej gminy. I my tego oczekujemy. Ja jako wójt chcę to dać takim przedsiębiorcom jak my. Oczekujemy wsparcia. Oczekujemy wsparcia, mniejszych podatków, po prostu zrozumienia i konsultacji. To jest istotne. Natomiast jest jedna inwestycja, która jest istotna dla rozwoju Mielnika, to jest most w Mielniku. Nie komentuję kładki, co z nią jest, czy, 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 czy jej nie będzie. Natomiast most w Mielniku, tutaj gdzie jest ulica Promowa, Mostowa, przepraszam, jak sama nazwa wskazuje, uważam, że tam most powinien być. To zdynamizuje ruch między, między Mielnikiem a regionem Białej Podlaskiej i Łosic. Proszę Państwa o, o, o głos i jednocześnie o pytania. Dziękuję.